Co tam?
Ja nie wiem, no.
No słuchaj, pała ci stoi od kilku godzin. Nie mów, że nie skorzystasz.
No, no nie, no Marek, no. No jak?
Dawaj no.
No ale co to jest?
To jest? No kto to może być? Fajne, co?
Obrotek, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra.
Dzień dobry, witam, siema, jestem Marek. Dzisiaj zrobimy sobie soczek challenge. A w zasadzie to soczek challenge będzie tylko na początku, ponieważ muszę w jakiś sposób kamerzyście podać właśnie oto te tabletki. Są to bardzo, ale to bardzo mocne środki na potencję. W sumie nawet kształtem przypominają Viagrę, trójkąciki. Zresztą wiecie, o co chodzi. Dzisiaj troszeczkę zabawimy się kamerzystą. Zapewne domyślacie się już, w jaki sposób. Przygotowałem różne tam zabaweczki z takiego sklepu pewnego. Zobaczymy dzisiaj reakcję kamerzysty na właśnie oto te środki. Wspominałem przed chwilą o soczek challenge. Za chwilę kamerzyście wkręcę, że nagrywamy film w stylu kto pierwszy wypije sok na czas, żeby po prostu móc w jego napoju rozpuścić te tabletki. Jest ze mną szofer. Przywitaj się.
Hejka, dzień dobry.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Cieszysz się, że taki film nagrywamy? Tylko nic nie mów kamerzyście.
No, no i czemu miałbym mówić?
No nie wiem, z tobą to różnie bywa. Jesteś gotowy?
No.
Za chwilę zawołamy kamerzystę, usiądziemy sobie i napijemy się soczku. A i jeszcze zostawcie łapkę w górę. Koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Zapraszam do oglądania. Tak sobie to teraz wszystko zajebiście przekminiłem i w sumie mam cztery sztuki tych tabletek. Czterech kamerzyści na pewno nie podam, a w sumie jest ich dwóch, także można się pośmiać z obydwóch, czyli z kamerzysty i szofera jednocześnie. Przygotowałem tutaj, jak widać, soczek jabłkowy. Jakiś sok jabłkowy z dupy, jeszcze mi się trochę porozlewał. No to co? O, poszła jedna, druga, teraz kolejna szklanka. Dobra, poszła. No teraz trzeba poczekać, aż te tabletki się rozpuszczą. I zaczynamy zabawę z szoferem i kamerzystą. Kolejny środek.
Co to ma być?
To jest tak zwany soczek jabłkowy.
No dobra, ale po co to?
Na czas.
Jakiś wał, nie?
No nie.
No żaden wał i walimy tyle kolejek do pożygu.
No to czemu się śmiejesz?
Czy ja kiedykolwiek się śmieję?
No ale taki uśmiechnięty jesteś.
Byłam bekę z tego, że nagrywamy takie gówno.
Mocz to jest, czy, czy co?
No nie, no bez kitu, no pa. Ja się napiję tego.
No, no nie, bo to...
Równo nalałem, nie?
Co, mam nie pić?
No jeżeli mamy zrobić na czas, ale i o co chodzi?
Aha, no czas, no tak.
To jest jakiś część filmu?
Ale powąchaj sobie, to no nie jest mocno.
Część filmu czy o co biega?
No to jest po prostu, że taki film jest.
Sok jabłkowy?
No.
No i pijesz po prostu z dwadzieścia szklanek i tutaj żygasz, nie? Po prostu żeby czy...
Aha, dobra, to już czaję. Bo myślałem, dobra, dobra, dobra.
Że do pożygu, że na siłę lecisz.
Czyli kto to więcej wypije, tak?
Mhm.
No trochę dziadowski film, no ale dobra, będzie mieć wyświetlenie.
No. Straszne. Siema, jestem Marek. Dzisiaj zrobimy sobie soczek challenge.
Na pewno nie ma tutaj... Tu będzie cięcie, ale na pewno nic nie ma? Nie dodałeś jakichś środków nasennych, jakiś znowu prank?
A co ma być? Jest zajebisty sok.
No dobra.
Kurde. Już?
Dobra.
Będzie? Nie, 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 nie. W sensie kto odlicza?
No to ja mogę odliczyć.
Odliczaj.
Raz, dwa, trzy. Co taki gorzki?
O fuj. Oh.
Wypiliście już?
Czemu mi coś tu pływa?
Ale gorzki strasznie.
Dobra. Słuchajcie, ja lecę, bo ja zapomniałem, że muszę coś zrobić.
Ale co? No film. Znowu to jest jakiś prank.
Ty mi też to zrobiłeś!
Nie, dobra, spoko, ja zaraz wracam.
Prank? Prank? Prank czy nie?
Nie, zaraz wracam, tak? Jak ja coś mówię, no to tak jest. Bo ja muszę ten.
Mie... Miałeś mi nie
Pra...
Zaraz wracam,
robić tego.
Co, co zrobił? Co zrobił?
zaraz wracam. Zamknij ryj, zamknij ryj,
Co zrobił?
No ale... Ale mi też to zrobiłeś, no!
zamknij ryj. Dobra, chodź za mną, szofer, a ty zostań tutaj. Musiałem wyjść na chwilę, żeby nikt nie słyszał, co mówię. A więc tak, wszystko poszło zgodnie z planem. Jestem naprawdę, ale to naprawdę bardzo zadowolony. Wkręciliśmy kamerzyście, że w tym soku był piasek i ostatecznie dogadaliśmy się tak, że nie nagrywamy jednak tego filmu. On chyba uwierzył w to, że tam był piasek. Szofer obiecał, że nic nie powie i super. Jest świetnie. Wracam do kamerzysty za pół godziny i zobaczymy, co będzie robił. Jak będzie się zachowywał po tabletkach na potencję. Także widzimy się już za pół godziny. Szofer?
Co?
Jak się czujesz?
Słabo. No ale weź mnie, nie nagrywaj teraz, dobra?
Jak to słabo? Ale nie, no jak się czujesz?
No nie, nie nagrywaj mnie.
Relacja. Wiesz, wiesz co dostałeś, tak?
No już godzinę, nie mogę wytrzymać już. Marek.
Jak nie możesz wytrzymać?
No Marek, weź, przestań nagrywać to, no nie pokazuj mnie teraz.
To ja może chcesz, nie wiem, jakąś panią lekkich obyczajów zamówić ci?
No nie, nie. Nie, ja nie, ja sobie poradzę kiedyś tam.
Ale no opisz swoje przeżycia teraz.
No nie, nie mogę, no kurwa.
Opisuj. Wywiad.
Ale co ja ci mam powiedzieć? No przecież wiadomo, co też się dzieje od godziny w moich spodniach.
Dobra, świetnie. No to gdzie jest kamerzysta w ogóle?
No. No w kiblu na górze.
Na górze w kiblu. A co on tam robi?
On chyba ma ten sam problem, tyle że on in, w inny sposób sobie z tym radzi.
No on ma... On też ma taki sam problem, to już wiemy, ale na górze w kiblu jest. Dobra, idę zobaczyć, co u niego się dzieje.
No.
Teraz bardzo, bardzo, ale to bardzo trudna decyzja. Który kibel? Czy ten, czy ten? Spróbujmy tutaj, tylko nie wiem, czy tam wchodzić. Może ja po prostu najadę kamerą, bo tam dziwne rzeczy mogą się dziać. A w sumie jest otwarte, to tutaj go nie będzie. No, nie ma go tutaj. Zaraz spróbujemy w następnej zobaczyć. Tutaj. Też otwarte, nie ma go. To gdzie on jest? Może w tym pokoju, w którym śpi. Co jest?
Eee, nic.
Jak to nic?
No nic.
Co robisz?
Nic.
Założysz worek, bo nagrywam.
Jesteś nienormalny, czemu mi wchodzisz do pokoju?
No nie, tak sprawdzam sobie i nagrywam filmy.
Nie wiem, położyłem się do łóżka, bo myślałem, że... Że mi dałeś leki nasenne, ale widzę, że jakieś inne dałeś.
A jakie leki ci dałem, jak myślisz?
No wiem, jak, wiesz dokładnie, jakie, ci, jakie mi, mi dałeś.
Jak już wiesz, jakie dostałeś?
No, <laughs> ty też wiesz, jakie mi dałeś.
A wiesz, ile atrakcji dzisiaj przygotowałem dla ciebie? No powiedz, jak się czujesz.
Ale obiecuję ci, że się zemszczę za to, nie?
Ale jak się czujesz?
No jak mogę się czuć? Cały czas mam wzwód.
<laughs> Dobra.
Bo ty tak śmiesznie wyglądasz w tym worku jeszcze.
<laughs>
A współczuję ci. A wiesz, ile to będzie cię trzymało?
Ile?
Z osiem godzin. A co robiłeś tutaj? Podzielisz się z nami?
Nie.
A co robiłeś wcześniej? W kiblu?
No nie powiem.
Co robiłeś w kiblu?
Nie powiem ci.
No dobra, zaraz do ciebie wracam.
Eee, i, i jest coś, żeby to przestało, bo ja nie, nie może stać cały czas.
Nie.
Ale serio, bo muszę iść dzisiaj.
Gdzie?
Muszę iść, no na spotkanie mam.
No dobra, no to nagram sobie film i później sobie radź.
No dobra, ale czy...
Słuchaj, film jest tak skonstruowany, żebyś czuł się zajebiście.
Ale nie rozumiesz.
Dobra.
Ale poczekaj, po, poczekaj.
Dobra, to dobra, zaraz wracam, czekaj.
Nie, poczekaj, będę mieć... Ile będę mieć zut? Ile?
No osiem godzin jakoś.
No nie, no jaja sobie robisz.
No siedem może, dobra, ja zaraz wracam. A to co mam tutaj, to jest no prawie hit tego odcinka. Bo nie tylko to mam na dzisiaj przygotowane. Fajnie wygląda, nie? Dmuchana lalka. Zajebista opcja. Szofer? Zoba. Fajna?
O kurde.
Zaraz też dostaniesz, najpierw kamerzysta. Także lecimy do kamerzysty z, z upominkiem dla niego. Masz worek? No to załóż. Już? Masz? Dobra, to wchodzę. Zoba. Prezent mam.
Weź to.
To jest prezent dla ciebie.
Dobra, weź to.
Chcesz się z nią zabawić? Zobacz, jaką ma bieliznę.
Weź to.
Calvin Klein. Nie no, serio, chcesz się z nią zabawić?
Serio to to weź. Weź to.
No masz, no.
We, weź to.
Ty, a może szoferowi damy?
Nie wiem, jak chcesz to udasz. Jemu też to wsypałeś?
No, ty dawaj, prankujemy szofera.
Wsypałeś mu to, tak?
Prankujemy szofera?
Nie wiem, jak mam w ogóle ten, jak mi cały czas...
No dobra, nie wiem, no ale wolisz ty czy szoferowi dajemy?
Ja tego nie chcę dziadostwa, rozumiesz?
No to szoferowi dajemy czy jak? Ale no, za, za jaka fajna, widzisz?
No nie wiem, śliczna, idź z tym.
Ale dobra, dajemy to szoferowi?
No nie wiem, może skorzysta.
No to nagrasz?
Jezu, a jak mam nagrać, jak... Dobra.
No nie wiem, no, ale później też mam dla ciebie atrakcje przygotowane, słyszysz?
Nie wiem, tylko się zasłonię. Masz jakiś ręcznik czy coś?
Ale czemu ręcznik?
<laughs> No, no nie chcę pokazywać.
Dobra, po prostu przyjdź na dół z tą lalką.
No to daj mi kamerę. Ja mogę nagrać to, ale kamery ja nie mogę pokazać przecież, dobra.
Dobra, to przyjdź na dół, albo ja wezmę lalkę.
Idziemy.
Na pewno nie chcesz. Zobacz, jaka zajebista.
Nie.
Laleczka. Uuu, nie chcesz?
Nie.
Może się uspokoisz trochę.
Dobra, idź.
A szofer?
Co szofer?
Myślisz, że będzie chciał?
<laughs> Nie wiem, idź zobaczyć. Nie mogę z tym. <laughs>
Szofer! Co tam?
No nic.
Co robisz?
Nie nagrywajcie.
Chodź, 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 chodź.
Nie nagrywajcie!
Chodź do mnie, no. Zobacz. Chciałbym ci z okazji świąt, z okazji twoich urodzin i imienin wręczyć honoratę.
Honoratę?
Tak, honorata. Jest cała twoja.
Co ja mam zrobić?
Powiedz tylko jedno słowo, a będzie cała twoja.
Nie.
Powiedz, droga honoratko, spędzę z tobą noc i dzień, wyżyję się przy okazji.
Nie, ja nie potrzebuję się wyżyć. Ale zaniosę ją do pokoju.
Chcesz ją, chcesz ją zanieść do pokoju, kamerzyście na później?
Kamerzyście na później zaniosę. No a co ma gdzie być, ma być?
No nie, no to zostawimy ją tutaj, jak nie chcesz.
Jak ty, jak wolisz, szefie.
Bierzesz?
Ty jesteś tu szefem, nie?
Ale to bierzesz sobie na noc zaspokoić potrzeby?
Nie, ja tu nie, nie.
No dobra, nie to nie. Tylko żeby nie uciekła.
Dobra, zaniosę ją do tego pokoju.
Zaniesiesz do pokoju?
No tak, no, zaniosę na chwilę.
No dobra.
Ale na chwilę zaniosę, zaraz wrócę.
No dobra.
No nie śmiej się tak ze mnie.
Nie, to, to, to nie jest absolutnie śmieszne. To...
Nie, ale ja ją tylko zaniosę, tak? Ja ją tylko zanoszę, zaraz tu przyjdę, zaraz tu przyjdę.
No dobra, zanieś, zanieś, żeby nikt nie zobaczył. Schowaj, koniecznie.
No tak, zaraz tu wrócę, tak?
Tak, zaraz wrócisz.
No, rozumiemy się.
No.
Jakieś dzieciaki weszły na teren.
Bierz paralizator.
Bierzemy.
To dawaj.
Co trzeba załatwić?
Włamały się. To trzeba i paralizatorem.
Wracamy za chwilę. Podsumujmy zaistniałą przed chwilą sytuację.
Przed chwilą?
Sytuację, która miała miejsce dwadzieścia pięć trzydzieści minut temu.
Mm, dwadzieścia dwie minuty temu dokładnie.
dwadzieścia dwie minuty temu szofer poszedł z muchaną lalką na górę i do tej pory nie wrócił.
<laughs> No wiesz co robili.
Może ja po prostu nie będę tego komentował.
Ale słyszałeś trzaski, nie?
Sa- Ech, szkoda gadać.
Te łóżko skrzypi.
Ale to miał być po prostu głupi prank. Ja myślałem, że będziecie mówić o fu, lalka, co ty Marek, debilem jesteś. A on serio poszedł. Ale kamerzysta dla ciebie też ma coś przygotowanego, ale jeszcze lepszego. Nie będzie to żadna lala.
Jeszcze lepszego? Przydawałeś mi lalkę.
Nie będzie to żadna lala, będzie zadowolony. Umówmy się za godzinkę jakoś.
Nie, ja, ja potrzebuję godziny, żeby mi to przeszło, rozumiesz? Bo ja muszę iść zaraz na spotkanie.
A czyli za godzinę idziesz na spotkanie?
Tak, za godzinę, znaczy półtorej godziny idę, za półtorej godziny idę na spotkanie.
O cholera. Ale za pół godziny będziesz jeszcze tutaj?
No będę.
Bo za pół godziny przygotowałem dla ciebie niesamowicie zajebistą atrakcję.
No ale kurczę, Marek, musisz coś poradzić na to, żeby, wiesz.
No to poradzę za pół godziny, za pół godziny przestanie, okej?
No dobra, skoro mówisz.
Poczekasz pół godziny?
Ale masz coś, jakiś lek czy coś?
Tak, mam! Takie coś, że po prostu całkowicie ci przejdzie. Tabletkę, tak? Tylko dopiero ten, kolega mi ją za pół godziny przywiezie.
Dobra.
No to w takim razie czekaj. Ty, co tak głośno jest?
No bo robię studio.
Jakie studio?
Chyba zostawił. Gdzie on jest w ogóle?
Co? A, zostawił.
Ale chyba już się pobawił.
Ale co tak głośno jest do cholery?
No studio robią.
Będą ci zakłócali to.
Co zakłócali?
To dla ciebie.
A co to jest?
O, pokaż wi- widzom, co to jest.
Kluczyk do...
To jest kluczyk, potrzebujesz go.
Do kajdanek?
Nie, no co ty, w żadnym wypadku. Dobra.
A gdzie masz kajdanki?
Proszę, tutaj, za mną, za moją ręką podążę.
Ale po co kajdanki? No to jest kluczyk do kajdanek.
Idź, nie, nie zadawaj pytań. Idź po prostu.
Gdzie? Do toalety czy gdzie?
No tutaj gdzieś śpisz przeważnie. Gdzie sobie dzisiaj ten, kapucyna waliłeś. No, my wszystko wiemy. Dobra, wbijaj.
Ale co to jest?
Trzy, dwa, jeden. Co tam?
Ja nie wiem, no...
No słuchaj, pała ci stoi od kilku godzin. Nie mów, że nie skorzystasz.
No nie, no Marek, no. No jak?
Dawaj no.
No ale co to jest?
To jest? No kto to może być? Fajne, co?
No nie wiem, czemu ona jest w ogóle przykuta? To jest do, do, klucz do...
No, dokładnie.
Nie, no Marek, ja jestem robisz.
Dawaj, lecisz.
Nie, nie.
Obydwoje macie worki.
No i co z tego? Nie, nie ma opcji, Marek.
Kamerzysta?
No nie, no zobacz.
Żółwik.
Co żółwik?
No, przybij żółwika.
No chyba cię pogrzało. No i co?
Cześć.
No nie, no Marek. Ja, nie, no jaja sobie robisz.
Życzę miłej zabawy. Nie krępuj się. Idź. Wiem, że tego chcesz.
No nie, Marek, daj mi wiesz.
Także myślę, że kamerzysta nie będzie się w stanie oprzeć. No w sumie.
Marek, ja, ja nie skorzystam.
Spokojnie, zaraz kończę nagrywać, nikt nie zobaczy. Także kamerzysta zapewne za chwilę wróci do naszej koleżanki. Nie podsłuchuj.
Ty, kluczyki zgubiłem do tej bramy.
No i co mnie to obchodzi? Yy, dobra, może ja wejdę do tego pokoju po prostu. Ale rzecz w tym, że ta koleżanka mu nie da. I to miała być dalsza część pranka, ale po prostu kamerzysta się krępuje, no i musimy skończyć już ten film. Ale mimo wszystko jestem zadowolony, sprankowałem obydwóch. Jeden zabawił się lalką, a drugi w tym momencie zapewne bawi się, no, z tą koleżanką w przebraniu, która czekała na niego. Zobaczcie moje poprzednie filmy oraz nie zapomnijcie o subskrypcji. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia i koniecznie zostawcie łapkę w górę.